Przetestujmy mochi Miss Ti od Okiego. Kupiłam je w Biedronce za 22,99. W opakowaniu mamy 6 sztuk mochi po 35 gramów. Z opakowania możemy wyczytać, że jest to sorbet jabłkowy w cieście ryżowym, w tym jeden nieoznaczony sorbet jabłkowy w cieście ryżowym o bardzo kwaśnym smaku. Tak wyglądają mochi po rozpakowaniu. Jak widać, są zielone i posypane mąką ryżową. Od razu czuć taki przyjemny zapach jabłuszka. Przekonajmy się, czy od razu trafi mi się kwaśny. Tak wygląda mochi po przegryzieniu. Jak widać, mamy taki gęsty sorbet. Jest kwaśny, ale nie jestem pewna, czy to jest ten super kwaśny. Muszę porównać go z innym. Przekonajmy się. No zdecydowanie to pierwsze mochi było tym kwaśnym. Takie właśnie jest moje szczęście. Ciasto tego mochi jest bardzo delikatne, ja właśnie bardzo lubię to ciasto w mochi Miss Ti. Ma delikatny smak ryżowy, jest lekko słodkie, ale ogólnie nie czuć za bardzo jego smaku w połączeniu z sorbetem jabłkowym. Kwaśna wersja tego sorbetu faktycznie jest kwaśna, porównałabym to do kwasowości kwaśnych żelek. Jest to znośna kwaśność, myślę, że jak jedliście kiedykolwiek jakieś kwaśne żelki, no to tutaj nie będzie jakiegoś wielkiego szoku. Zwłaszcza w połączeniu z ciastem ryżowym, które jest lekko słodkie, tak jak wcześniej wspomniałam, i łagodzi tą kwasowość. Smak kwaśnego sorbetu, poza tym, że oczywiście jest kwaśny, jest jabłkowy, smakuje bardzo podobnie jak jakiś sok jabłkowy, tylko w wersji bardziej takiej kwaśnej. Jest to taki dość świeży i przyjemny smak. Natomiast słodka wersja tego mochi oczywiście ma takie samo ciasto ryżowe, natomiast sorbet jest zdecydowanie bardziej słodki. Nie jest on przesłodzony, jest to bardzo przyjemny smak. Porównałabym go po prostu do zwykłego soku jabłkowego. Podsumowując, mi te mochi bardzo smakują. Uważam, że połączenie ciasta ryżowego z sorbetem jabłkowym jest bardzo udane, zwłaszcza na lato. To połączenie jest bardzo orzeźwiające, a smak świeżego jabłuszka jest bardzo przyjemny. A dodanie innego kwaśnego mochi do opakowania uważam, że jest dość ciekawym pomysłem i może być całkiem zabawne, jeżeli jemy to mochi w przynajmniej dwie osoby lub w grupie. Jak zwykle mochi Miss Ti mnie nie zawiodło i tą wersję również mogę Wam polecić. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie i widzimy się w kolejnym teście.